Witam wszystkich. Nasze biuro projektowe w celu skrócenia procesu inwestycyjnego opracowało katalog projektów typowych. Są to hale stalowe o szerokości 8 do 24 metrów i wysokości 6 metrów. Mamy obecnie 350 różnych projektów i cały czas nasze biuro pracuje nad poszerzeniem tej oferty. Opracowanie tego katalogu daje Państwu oprócz przyspieszenia procesu inwestycyjnego obniżenie kosztu takiego projektu.
Średnia cena projektu na rynku to dzisiaj od 9 do 15 tysięcy złotych. Dzięki naszej optymalizacji udało nam się osiągnąć cenę 1200 zł.
Ten projekt to projekt hali systemowej Alfapanel w zakresie branży konstrukcyjno-budowlanej. W ramach dokumentacji otrzymujecie Państwo opis techniczny plus część rysunkową projektu, czyli rzuty, przekroje i elewacje.
Otrzymają go Państwo w formie dwóch wydrukowanych egzemplarzy oraz postaci elektronicznej. Całość trafi do Państwa w ciągu 3 dni roboczych. Projekt można kupić poprzez bezpośredni kontakt z handlowcami bądź też przez sklep internetowy. Zapraszamy do współpracy.